Na konferencji podsumowującej sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty w wykonaniu Olimpii Zambrów. Ja jestem Jakub Nowacki, a moim gościem jest trener drużyny Kamil Rosiński.
Dzień dobry, witam.
Pierwsze pytanie. Jak ocenia Pan sezon zakończony drugim miejscem? Czy czujecie niedosyt, czy raczej dumę?
Yy, powiem tak, no na pewno jak rok temu byśmy przenieśli się w czasie, to jakby ktoś powiedział, że zajmiemy drugie miejsce i będziemy mieli prawo udziału w barażach i zagramy w półfinale Pucharu Polski, to, to każdy by jakby brał to w ciemno i byłby bardzo zadowolony. No ale w przebiegu sezonu gdzieś tam sobie ten apetyt rósł w miarę jedzenia i można było pokusić się gdzieś o coś więcej, ale jeżeli chodzi o stricte o te pytanie, to uważam, że to bardzo dobry sezon w naszym wykonaniu, szczególnie po, po tych przejściach, problemach. Uważam, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, zajęliśmy jak najlepsze miejsce, doszliśmy jak najdalej w Pucharze Polski i uważam, że, że, że powinniśmy być bardzo z tego zadowoleni i doceniać to, co zrobiliśmy.
Pytanie. Olimpia zdobyła siedemdziesiąt dziewięć punktów i strzeliła aż sto dwadzieścia cztery bramki. Czy taki ofensywny styl był od początku zamierzony?
No powiem tak, no jednym z naszych kamieni milowych było to, żeby zdobyć jak najwięcej bramek, szczególnie braliśmy pod uwagę to, że te bramki będą się liczyć na samym końcu, więc jakby chcieliśmy zdobywać bramki, tym bardziej, że, że chcemy być takim zespołem, który zdobywa gole, który cieszy oko kibiców i uważam, że staraliśmy się grać do przodu, staraliśmy się grać ofensywnie, zresztą ta ilość bramek też pokazuje, ta liczba bramek pokazuje, jakim zespołem byliśmy i uważam, że, że tak, tak trzeba myśleć o piłce nożnej, żeby, żeby ona też sprawiała radość kibicom, też żeby zespół cieszył się ze zdobytych bramek, a co jest najpiękniejsze w piłce, to, to właśnie te bramki. No, czasami może yy, lepiej wygrać pięć do czterech niż, niż gdzieś tam grać na zero z tyłu ciągle, grać nisko, grać w defensywie i wygrać jeden do zera. Myślę, że ten wynik pięć do czterech będzie zdecydowanie lepszym obrazem spotkania niż skromne zwycięstwo jeden do zera.
Które z siedmiu porażek były dla Pana najbardziej rozczarowujące i dlaczego?
No, ta ósma chyba najbardziej była taka, w meczu barażowym była takim bardzo rozczarowaniem, choć po analizie wiedzieliśmy, z jakim przeciwnikiem gramy, jak, w jakim stanie też fizycznym jesteśmy. I to, to, to myśleliśmy, że no, nawiążemy walkę w tym spotkaniu, niestety no, nie udało się, choć byliśmy świadomi, jakie problemy mamy zdrowotne w szatni, ale jeżeli chodzi o te spotkania ligowe, no to każdy ten mecz jakby miał już jakby inny scenariusz, tak? Pierwsze spotkanie, gdzieś tam jeszcze nie byliśmy zgrani, takie zapatrzyliśmy takie małe frycowe, dwa spotkania, gdzie mieliśmy czerwone kartki, mecz z Wasilkowem, gdzie byliśmy zespołem słabszym, uważam, że przeciwnik zdecydowanie lepszy, lepiej wyglądał od nas i wygrał zasłużenie. Dwa mecze z Ruchem, można powiedzieć, gdzie sporo błędów popełniliśmy i gdzieś no, ta, ta Te, te błędy zadecydowały o tym, że, że, że te porażki jakby się zdarzyły. Oczywiście to jest wkalkulowane w sezon gdzieś tam, że, że no nie da się jakby wszystkiego wygrać, a jeżeli się no, yy, czasami zdarzy taka sytuacja, to jak czerwona kartka w jednym czy drugim spotkaniu, oczywiście w jednym i drugim meczu chcieliśmy ten mecz odwrócić, no ale i w meczu z Mospem zabrakło czasu, bo zdobyliśmy bramkę w końcówce meczu i, i w meczu z Promieniem, gdzie pomimo tego, że graliśmy jednego zawodnika mniej, wyglądaliśmy dobrze, tworzyliśmy sytuację, ale, ale niestety nie, nie, nie pokusiliśmy się o to, żeby tam zdobyć jakieś punkty, więc jakby no, te mecze, no wiadomo, no, można to oceniać różnie, ale moim zdaniem chyba ta porażka ostatnia była najbardziej taka, która jakby mnie ruszyła.
Czy było w tym sezonie coś, co szczególnie Pana zaskoczyło, pozytywnie lub negatywnie?
Myślę, że negatywów nie było. Myślę, że nie było negatywów, bo to, co zrobiliśmy, to, to pozytyw i uważam, że ten wynik, który zrobiliśmy, to mega zaskoczenie pozytywne.
Jakie wnioski wyciągnął Pan po półfinale z Jagiellonią dwa? Czy była szansa, by ten mecz potoczył się inaczej?
No na pewno była szansa, bo w drugiej połowie graliśmy bardzo dobrze, mieliśmy kilka niezłych sytuacji. W dogrywce straciliśmy bramkę na dwa do jednego i jakby już pomimo naszych prób nie udało nam się wyrównać. No, mecz pokazał, no, w którym kierunku powinniśmy iść, jakie deficyty mamy, jakie obszary do, do, do rozwoju i, i to sporo wniosków po tym meczu naprawdę zostało. Także fajnie takie mecze właśnie rozgrywać, bo możemy porównać zespoły z poziomu jednego do drugiego i, i wiemy, w którym kierunku mamy iść dzięki takim spotkaniom.
Mecz z Nidzicą w barażach trzymał w napięciu. Co powiedział trener po tym meczu dla zawodników?
No na pewno ten mecz to nagroda dla zawodników, bo, bo udało się awansować do tych baraży i jakby wiedzieliśmy o tym, że, że to dla nas nagroda i cieszyliśmy się, że możemy w takim meczu brać udział. No przede wszystkim gratulacje, tak, bo, bo mecz był ciężki, bardzo trwał sto dwadzieścia minut, naprawdę nas mega wykończył. Zresztą to było widać w transmisji już, jak przeciwnik od siedemdziesiątej minuty wyglądał, my jeszcze próbowaliśmy ten mecz jakby w dziewięćdziesięciu minutach rozstrzygnąć, no niestety nie udało się, nadszła dogrywka i dopiero w dogrywce udało nam się przeciwnika pokonać i mówię, no przede wszystkim gratulacje, szczęście, zadowolenie i pełne słowa uznania dla zawodników za, za wykonaną pracę, za wykonywaną pracę i osiągnięty wynik w tym spotkaniu.
Finał z Ząbkowią zakończony wysoką porażką. Czy zabrakło sił, motywacji, czy może czegoś innego?
No przede wszystkim yy, urazy, tak. Urazy, zmęczenie i to było widać w tym spotkaniu. Druga rzecz, że mentalnie słabo weszliśmy w mecz, straciliśmy, szyb, straciliśmy szybko dwie bramki i jakby też ten, gdzieś ten poziom motywacji zawodników jakby spadł. No, próbowaliśmy w przerwie jeszcze gdzieś tam się pobudzać, motywować, żeby jeszcze spróbować powalczyć, ale niestety po takim fragmencie dostaliśmy bramkę i praktycznie ten mecz już został definitywnie zamknięty.
Jak udało się utrzymać koncentrację zawodników przez cały sezon i przez wiele emocjonujących spotkań?
No na pewno nie było to łatwe, ale mieliśmy taką swoją podróż wewnętrzną w drużynie i jakby w każdym tygodniu analizowaliśmy to, co, to, co się wydarzyło, w jaki sposób możemy pewne rzeczy zmienić, w którym kierunku mamy iść. Myślę, że zespół też pokazał, że, że był aktywnym słuchaczem i, i sporo sam od siebie dał. Potrafił się często też zmobilizować w trudnych momentach, też zespół potrafił, czy kapitan, czy, czy jakiś zawodnik wstrząsnąć gdzieś delikatnie, gdzieś wewnętrznie. Dużo rozmów też indywidualnych, gdzieś dużo rozmów gdzieś w drużynie i myślę, że ta szatnia, która tutaj jest i ta atmosfera, która panowała w drużynie, pomagała nam, sprzyjała ku temu, żeby, żeby ciągle ten poziom motywacji był na, na odpowiednim poziomie.
Kolejne pytanie. Który mecz uważa Pan za najlepiej taktycznie rozegrany przez Olimpię?
No było dużo takich spotkań, gdzie graliśmy dobrze, były spotkania, gdzie dłuższymi fragmentami byliśmy konsekwentni, były też mecze, gdzie tylko czterdzieści pięć minut czy sześćdziesiąt minut potrafiliśmy być zdyscyplinowani, momentami gdzieś ten mecz jakby nam już umykał poprzez to, że prowadziliśmy zbyt wysoko i, i jakby troszeczkę jakby ta dyscyplina spadała. Były takie spotkania w lidze, były takie spotkania w Pucharze Polski. Uważam, że chyba ten mecz z Jagiellonią Białystok drugą był taki najbardziej w naszym wykonaniu, gdzie od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty byliśmy zdyscyplinowani, wiedzieliśmy, w jaki sposób się bronić, wiedzieliśmy, jak chcemy atakować. Chcieliśmy zaskoczyć przeciwnika, czekaliśmy na swoją szansę, wykorzystaliśmy, doprowadziliśmy do dogrywki. No ale niestety no, nie udało się tego spotkania wygrać. Myślę, uważam, że to spotkanie chyba takie najbardziej wyróżnił.
Były decyzje personalne, które z perspektywy czasu oceniłby Pan inaczej?
Nie, myślę, że nie. No, jeżeli jakie, jakieś takie decyzje były, to gdzieś w jakimś minimalnym stopniu. Akurat jeżeli chodzi o takie decyzje, to spędzam dużo czasu na, na tym, żeby wszystko przemyśleć, zanalizować i jakby pochopnie nie podejmuję decyzji. Też mamy wsparcie sztabu i jakby każda decyzja jest gdzieś przemyślana i myślę, że, że nie było żadnej wpadki.
Jak Pan ocenia reakcję zespołu po przegranych meczach, na przykład w Mońkach czy z Mospem w Białymstoku?
No wiadomo, no, jeżeli chodzi o Promień, no to no, no, byliśmy mocno rozczarowani, no ale no niestety ta czerwona kartka już w dziewiętnastej minucie jakby mocno pokrzyżowała nam plany. No ale rozmawialiśmy na drugi dzień już z samego rana, tak, i jakby gdzieś wspólnie zawodnicy też wzięli odpowiedzialność za to, co się dzieje, jakby też zareagowali pozytywnie. No mecz z Mospem już trochę innym był spotkaniem. No szkoda, że tego spotkania nie wygraliśmy, ani przynajmniej nie zremisowaliśmy, bo no, uważam, że zasłużyliśmy tam na punkty w Białymstoku. Tym bardziej, że wygraliśmy ten mecz w Pucharze Polski, no ale niestety no, końcówka, błąd w kryciu, gdzieś jeden błąd. Tym bardziej, że dobrze ustawieni byliśmy w polu karnym, wystarczy jeden jakby ruch i, i to spowodowało to, że to spotkanie przegraliśmy, ale też było widać po zawodnikach, że, że ten maj jest ciężki i gdzieś ten układ ośrodkowy już tak pracował, że te błędy jakby przytrafiały się w takich prostych sytuacjach i niestety tak, tak to wyglądało.
Jak będzie wyglądał okres przygotowawczy? Czy są planowane zmiany w treningu?
Znaczy, podobnie jak w poprzednim roku. Zaczynamy czternastego lipca w poniedziałek, rozegramy pięć gier treningowych. Przez pierwsze dwa tygodnie będziemy trenować cztery razy. Później przejdziemy na trzy jednostki treningowe i rozpoczniemy ligę.
Kolejne pytanie. Czy klub planuje wzmocnienia kadry przed kolejnym sezonem czwartej ligi?
No na pewno są jakieś rozmowy, toczą się rozmowy cały czas w tym okresie przejściowym. Czekamy jeszcze na, na, na to, jakie będą odpowiedzi kilku zawodników, którzy są naszymi zawodnikami, czy odejdą do innych klubów. Jeżeli ta kadra się już sformatuje, to, to na pewno będziemy ogłaszać nowych zawodników, którzy lada dzień pojawią się w klubie, bo na dzień dzisiejszy jakby trzy nazwiska są, ale, ale jakby od tego jest jakby strona klubu, żeby informować, także bądźmy cierpliwi.
Pytanie, jakie cele stawia sobie Pan i drużynie w nadchodzącej kampanii?
No wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i teraz każdy będzie jakby widział w nas faworyta do awansu. No i po tym wyniku, który zrobiliśmy, jakby poprzeczka jest jeszcze wyżej, no i trzeba się do tego przygotować i próbować zagrać o najwyższy cel.
Szesnaste pytanie. Jak udało się utrzymać morale drużyny, zwłaszcza po trudnych momentach jak porażki w Mońkach czy z Ruchem?
No na pewno po meczu z Ruchem y, y, wszyscy jakby obserwatorzy i tutaj okoliczni kibice i na pewno część kibiców w Podlasiu już uznała, że to Ruch Wysokie Mazowieckie zagra w barażach. Y, ja uważam, że ja uważałem, że ciągle mamy szansę na, na tę grę w barażach i ciągle wierzyłem, zawodnikom pokazywałem na odprawach, że dopóki piłka w grze wszystko jest możliwe, że gramy do końca. Tabela dawała nam jeszcze szansę, więc jakby chcieliśmy wykonać swoją pracę i liczyliśmy na to, że, że Ruch gdzieś straci punkty. Graliśmy do końca i to nam wynagrodziła ta bramka Krystiana Mantura w dziewięćdziesiątej czwartej minucie, gdzie zdobyliśmy gola w meczu z Wasilkowem i, i ostatecznie to, to my w tych barażach zagraliśmy. Myślę, że to taka fajna, fajna wisienka na torcie, ta, ta ostatnia akcja i, i ta nasza praca wreszcie, y, którą wykonaliśmy, to, to zespół jakby otrzymał nagrodę za ten ciężki okres, szczególnie maj i te ciężkie ostatnie pół roku.
Gol Krystiana Mantura w dziewięćdziesiątej czwartej minucie. Jak Pan zapamiętał ten moment z perspektywy trenera?
No na pewno bardzo przyjemny moment, tak. No, zdobywamy bramkę, wiadomo, że każda bramka w ostatniej akcji meczu to, to na pewno euforia. Tym bardziej, że jeszcze bezpośredni pojedynek z Ruchem, no ale no wiadomo, po bramce jeszcze nie było tyle radości, bo czekaliśmy na potwierdzenie wyniku i dopiero gdy otrzymaliśmy tą informację, Bardzo cieszyliśmy się w szatni i byliśmy szczęśliwi z tego powodu, że, że udało nam się zająć drugie miejsce. To wtedy był najprzyjemniejszy moment.
Jest brak awansu do trzeciej ligi, ale i tak można powiedzieć, że ten sezon był udany, czy jednak nie możemy tak powiedzieć?
Uważam, że bardzo udany. No. Pamiętam sytuację rok temu i naprawdę to nie było takie proste, nie było takie łatwe. Uważam, że przez cały rok tutaj mocno sprężaliśmy się, poświęciliśmy bardzo dużo czasu, często gdzieś tam zamiast czasu rodzinnego. Yy, tutaj siedzieliśmy do wieczora przed każdym treningiem, pomiędzy rundami. Ciągle zastanawialiśmy się, jak ten zespół formatować, w którym kierunku ma iść, kogo wymieniamy, jaki profil zawodników chcemy, żeby, żeby w naszej drużynie grał. No, naprawdę to, to mnóstwo czasu, mnóstwo różnych wyrzeczeń, mnóstwo różnych myśli, tak, ale, ale ostatecznie no, udało się osiągnąć to, co, to, co chcieliśmy, choć wiadomo, że początek jakby był taki spokojny, ale to, co już się wydarzyło po rundzie jesiennej, jakby no, stworzyło warunki do tego, aby myśleć o czymś więcej i jakby chcieliśmy to, to wykorzystać i ostatecznie, ostatecznie się udało i uważam, że, że to du, du, duża praca zespołu też, duża praca sztabu, duża praca klubu, ludzi z klubem związanych, którzy zarządzają klubem i uważam, że, że to jest nasz wspólny sukces.
Jak ocenia trener wsparcie kibiców w Zambrowie w trakcie całego sezonu?
No może na początku sezonu jakby było mniejsze, w końcówce pojawił się młyn, także fajnie. No szkoda, że niektórzy kibice czasami gdzieś w siedemdziesiątej minucie wychodzą i nie wierzą w zespół i uważam, że akurat ta kultura kibicowska jakby ma potencjał i, i, i mogłaby się w tym kierunku rozwijać, aby tutaj fajnie te życie kibicowskie żyło na stadionie, wspierało nas bez względu na to, jaki jest wynik, jak się prezentujemy na boisku, tylko było w tym konsekwentne, bo fajnie można popatrzeć na zachodzie, jak to wygląda i uważam, że ta kultura kibicowska w Polsce jest jeszcze na, na niskim poziomie, ale jakby nie skreślam, tylko uważam, że ma duży potencjał do rozwoju i myślę, że, że znajdą się w przyszłości ludzie, którzy, którzy to zrobią.
Ostatnie pytanie. Co powiedziałby Pan dzisiaj zawodnikom, gdyby miał Pan podsumować cały sezon jednym zdaniem?
Jednym zdaniem. Dziękuję bardzo, chłopcy, naprawdę, kawał dobrej roboty.
I to było ostatnie pytanie. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.